Co sądzisz na temat y, XNTentaciona i jego słów, które będąc pod wpływem alkoholu wypowiedział w twoją stronę?
No, no były ultra chujowe, nie? W sensie, no chujowe były, stary, no jak możesz się odpalać i gadać takie rzeczy, nie? Że tam P O V jesteś kurwą nie, i jarasz się nieudacznikiem życiowym.
P O V jesteś k...
Tak.
Szczególnie, że ja już podkreślałem, że wcześniej y, jak on miał ten swój taki, e, mm, no ten swój prime time, no to ja y, wypowiadałem się bardzo pozytywnie na jego temat. Pisałem nawet na Twitterze, że, że zajebiście, że, że właśnie, że taki content się wybił, a nie na przykład jakiś tam, wiesz, jakieś tam kurwa gówno.
Mhm.
I że fajnie dla odmiany, i że wydaje się spoko. No i też graliśmy nawet kurwa razem gdzieś tam w Among Usa i tak dalej, więc y, z mojej strony zawsze było, wiesz, miłość, nie? Ja, wiesz, no ja nie miałem czemu go atakować.
Okej.
No i później była pierwsza akcja z tym, że on e, coś tam powiedział, że coś tam, e, to nie jest muzyka, coś tam, coś tam, bla, bla, bla. Była taka pierwsza akcja, później to ucichło.
Mhm.
I teraz znowu po, nie wiem ile minęło miesięcy, trochę miesięcy minęło, no i on się odpalił, niby tam był pijany i powiedział, że tam
Niby drunk stream, tam też...
Znaczy, em,
jo, jo, jo.
Widziałeś freestyle na ciebie?
Jo, i on tam odpalił takiego tuna chujowego i tam mówił, że teraz jestem multim i tam zaczął nawijać jakieś takie dziwne rzeczy.
oglądaliśmy to. Tak, tak, tak. Tak, on y, tam y, tą harmonię z tego pluginu takiego,
Ta,
Tak.
stary.
voice, y, y,
Da, tak, coś tam, kaczko, jakaś voice,
coś tam jakoś tak.
Kurwa, to jest tam, że masz głos Shreka i tak dalej, to jest wszystkim, no.
no voice changer jakiś generalnie i to.
Ale on na Among Usie zawsze pierwszy cię wołtował, więc wtedy też miał problem. O widzisz? No i kurwa teraz wiadomo o co chodziło, nie?
<laughs> Znaczy, wydaje mi się, że podprogowo, je- jeżeli, jeżeli już wcześniej w, w tak, ale, ale uderzał w ciebie jeszcze tak jakby, wiesz, lekko podprogowo tam podkąsał i tak dalej, a teraz najebany, będąc szczerym, najebanym ziomem, zaczął już, kurwa, odpalił artyre, artylerię, nie?
Cię wołtował, to kurwa coś musiało być na rzeczy, nie? No. No tak. Ja, ja też nie lubię nigdy tłumaczenia, stary, że ktoś był pijany, nie? Bo no, jesteś dorosłym gościem, yy, podejmujesz decyzję świadomie, że chcesz się najebać, to się najeb, ale nie włączaj internetu, nie włączaj stary streama, nie?
Kurwa, trzeba być odpowiedzialnym za to.
No trzeba, jak jesteś twórcą, no to trzeba mieć jakąś odpowiedzialność. Ja nie mówię, wiesz, że trzeba być family friendly, bo ja nie jestem family friendly, jest bardzo daleko od tego. Kiedyś byłem, teraz już nie jestem i Bogu dziękuję, kurwa, że nie, że, że nie ten. Ale no, no jesteś dorosłym facetem, więc nie odpalaj streama po prostu. Chcesz się najebać, to się najeb. Wiesz, każdy, to każdy się może najebać jak chce.
Tak, no ale jeżeli, jeżeli się najebiesz i odpalasz transmisję na żywo, no to e, musisz być świadomy tego, tak, że ar argument bycia najebanym jest bardzo krzywy, nie?
Kurwa. To pilnować się, no, dokładnie. Tak.
Myśmy mieli tak, że piliśmy z parę razy, nie? Na streamie, ale to wiesz, u nas
No.
Nie parę, nie?
było tak, że jak faktycznie już był moment, gdzie zaczęło, zaczęło się, wiesz, trochę podpalać, to był ten, nie, kończymy, koniec.
No.
I wyłączamy i dalej se pijemy, wiesz, tylko tam już off camera możemy podpierdalać.
No, no, no. No tak. Ale Yy, przed yy, aferkami yy, sprawdzaliśmy, w sensie ja sobie tam sprawdzałem YouTube'a, mówiłem tam Boxdelowi, że no, że szoty zajebiście idą i tak dalej.
Mhm.
Yy, no to z tego co widziałem, napisał X N ten znaczy komentarz.
A możemy to zresztą sprawdzić, ten od razu, żeby to widzowie mieli.
Napisał komentarz. Możemy to sprawdzić w sumie, jak chcesz.
E, jeszcze raz?
Yy, komentarz X N-a pod tym moim shotem, co ja tam go yy, wysiałem.
Okej, dobra.
Z tego co widziałem, to przeprosił.
Nie, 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 to na kanał Multiego musisz,
Na, na mój
Ja wiem, wiem,
Multi Live.
musisz.
wiem, no ale to tutaj będzie, nie?
Jest, jo, jo, jo.
Dobra, tak więc zobacz multi, jak to działa.
Wow, przejście, switch.
E, na tym szocie multi ostro o XNTentacion będziecie mieć, e, macie wszystko wytłumaczone.
Przegląd sieci.
E, tak.
Tak, jak ktoś chce sobie posłuchać, to niech sobie posłucha, teraz nie będziemy już o tym tego puszczać, bo nie ma sensu.
Tak, tak. I nie będziemy też puszczać tego shota, bo jego już też puszczaliśmy, co tam X N gadał na twój temat, ale generalnie jakby możecie nam zaufać, że takie coś miało miejsce.
A, okej, okej.
No i zobaczmy.
Daj może od najnowszych, wiesz?
Okej.
Eee, z czymś tam na górze i daj newest first i gdzieś powinno być.
Newest. Szymomat.
Eee, nie ma?
Ty usunięty?
Usunął?
X N nie może wytrzymać bez ten. A kiedy on to miał napisać?
O, jest,
Jest!
Jest.
jest, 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 napisał.
XNTentacion napisał, nie pijcie alkoholu, przepraszam multi, odjebało mi. Zobaczmy repliesy. Naważyłeś sobie piwa, to teraz je wypij. Chyba, że nie wypi- chyba, że chyba nie wypiłeś dwóch litrów wódki, żeby alkohol ci zaburzył cały kręgosłup moralny. Wiedziałeś, co mówisz. No znowu się tłumaczysz. Kiedy stream? No, yy...
No, z jednej strony wiesz, yy, spoko, że napisał. Ja jestem taki, że ja wiesz, ja potrafię wybaczyć ludziom, jak piszą.
Łaskawy.
Ja, nie, ale nie chodzi, żeby być, nie chodzi, żeby być łaskawym, tylko yy, no spoko, przeprosił.
<laughs>
Lepsze to niż kurwa brnąć w to, nie? Jak niektóre orzeły. <laughs> yy, no i dobra, no git, no.
To, to, to.
No wiadomo, że nie, niesmak pozostał, bo bo no co, tak, tak z dupy by to powiedział? No coś muszę.
P O V jesteś kurwa, to przecież to...
P O V jesteś kurwa nieudacznikiem.
Nie, mi się wydaje, że ten, ten ziomek, który odpowiedział na ten komentarz, nie?
Yy, no.
Yy, bo wiadomo, że ty też masz dobre serce, co by nie było, nie?
No ja jestem taki kurwa, że...
Ty masz dobre serce, ale
Ja nie szukam nigdy, stary, zresztą znasz mnie, nie? Ja zawsze mi było daleko, też w świecie YouTube'owym jeszcze za czasów Minecrafta, ile ja miałem dram? Jedną z Blowkiem, kurwa? Jak powiedziałem B T K J, B T K J, stary, no to...
ja... No, to było, to były jedne z takich, kurwa...
<laughs> Ej, nie no, miałeś, this challenge było przecież.
No ale to wiesz, to było, wiesz, to była forma takiego...
<laughs>
Paluch, paluch. Ale to już teraz, to już jest teraz.
No tak, ale to już teraz, nie? Ale to widzisz, ale to nic...
To już jest, tak.
Żadna z tych rzeczy nie wyszła nigdy ode mnie. Nigdy. Czy ja, wiesz, zaatakowałem Palucha? Nie. Czy zaatakowałem, stary, wiesz, kogoś tam ten?
Okej.
No nie, no, no kurwa. Ja se siedzę i se...
No, tak pierwszy to raczej nie zaczepiasz.
No nie, no co ja...
Okay.
Stary.